Witam serdecznie na piątym jubileuszowym zlocie pojazdów zabytkowych i pierwszych urodzinach Pomorskiego Okręgowego Muzeum PRL. Na samym początku tej mojej tutaj krótkiej przemowy chciałbym podziękować naszym partnerom, dzięki którym ta impreza mogła się odbyć i dzięki chciałbym jeszcze też bardzo podziękować dyrekcji Domu Kultury w Sępólnie Krajeńskim, gminie Sępólno, że udało nam się tą imprezę zorganizować, więc chciałbym wymienić tych partnerów, dzięki którym ta impreza nasza jest. Dziękuję bardzo serdecznie Bramie Pomorza, Banku Spółdzielczemu w Więcborku, FSO Serwis z Warszawy, Automobil Klub Chojnicki, Grand Auto, Pub Miś, Restauracja Słoneczna, Muzeum Motoryzacji i Techniki w Piastowie, Karla Kiery, Agroma i najbardziej firmie Temis z Chojnic i firmie Sejdak z Sępólna. Dzięki tym firmom możecie Państwo tutaj być. Chciałbym bardzo Was tutaj powitać. Cieszę się, że znowuż nie zawiedliście, że jesteście tak licznie tu przybyliście, że tak licznie tu przybyliście do nas na imprezę. Chciałbym, żebyście się dobrze bawili i żebyście oglądali te wszystkie eksponaty. Teraz kilka takich uwag jeszcze organizacyjnych. Wstęp do muzeum będzie w dzisiejszym dniu biletowany. Te identyfikatory nie dają wstępu do muzeum, więc po 11:30 będzie otwarta kasa biletowa w kiosku, gdzie będziecie mogli zakupić bilety, aby wejść do muzeum i obejrzeć resztę naszej kolekcji. W minionym roku, jak się widzieliśmy w sierpniu, do naszej kolekcji przybyło 8 pojazdów. W tym roku do naszej kolekcji trafiły 3 pojazdy. Więc myślę, że cały czas nieźle się nasze muzeum rozwija i myślę, że tak będzie dalej. W tym roku udało nam się wyremontować już 3 pojazdy. Za chwileczkę zobaczycie niezwykłego aktora, który przyjechał specjalnie do nas z Łodzi, aby tu być z nami na tej imprezie. Jest to aktor, który grał w filmie, w serialu Zmiennicy, jeździł żukiem na grzybobranie. Więc za chwileczkę zobaczycie, będzie o 11:30 będzie prezentacja naszego żuka.
I będziecie mogli sprawdzić, czy faktycznie ten żuk wyglądał tak jak ten serialowy. No aktor, który przyjechał, mówi, że ten samochód jest taki jak tamten w latach 80., jak Stanisław Bareja nagrywał słynny serial Zmiennicy. Więc będziecie mieli okazję. O godzinie 12, jako że zawodowo jestem też ratownikiem medycznym, pokażę wam pierwszą pomoc, czyli podstawowy BLS, czyli to, co powinniście wy wszyscy umieć, aby pomóc swoim bliskim w razie zagrożenia, czyli potrafić udzielić pierwszą pomoc. O godzinie 13 będzie wywiad z naszym gościem, którego za chwileczkę zobaczycie, bo to ma być do samego końca niespodzianka, kto to jest. O godzinie 13:30 będzie wywiad z FSO Pomorze. Zobaczcie, przyjechał do nas jedyny w Polsce Polonez Borewicz tak zwany, ale w wersji jamnik. Czyli zobaczcie, jaki on jest długi. Jest to jedyny w Polsce egzemplarz, którego chłopacy w FSO Pomorze budowali przez 3 lata. Więc patrzcie na niego, podziwiajcie. O 13:30 będzie wywiad właśnie z tymi twórcami tego niezwykłego pojazdu. O godzinie 14 będzie rozdanie nagród, a w trakcie całej imprezy będą różne konkursy. Więc patrzcie, podziwiajcie pojazdy, bo będą pytania tutaj dla was, dla publiczności, dotyczące naszego muzeum i dotyczące naszych eksponatów. Więc patrzcie na nasze samochody, które stoją tutaj po waszej prawej stronie, z którego roku są, jakie to są samochody, bo będę zadawał tu na scenie pytania, za które będą nagrody. I o godzinie 15 planuję zakończenie zlotu. Zapraszam teraz jeszcze pana sekretarza gminy Dariusza Wojtanie.
Szanowni Państwo, w imieniu burmistrza Sępólna Krajeńskiego, pana Waldemara Stupałkowskiego, jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie wszystkich Państwa przywitać na tym piątym jubileuszowym zlocie pojazdów zabytkowych. Wpisał się on już w kalendarz imprez w naszej gminie i myślę, że cyklicznie co roku 1 maja będziemy mogli się spotykać. Proszę Państwa, chciałbym podziękować organizatorom, osobom, podmiotom, które wymienił już pan dyrektor, panu dyrektorowi, oczywiście Państwu, którzy przyjechaliście ze swoimi pojazdami, które są waszą chlubą, o które zapewne dbacie. I tak jak słyszałem, wszystkie pojazdy, co ważne, są na chodzie.
Będziemy mieli okazję dzięki Państwu cofnąć się w czasie, podziwiać te pojazdy. Życzę Państwu wszystkim obecnym dużo wrażeń, dobrej zabawy i może wypowiem tą formułę zwyczajową. Piąty zlot pojazdów zabytkowych w Sępólnie Krajeńskim uważam za otwarty. Dziękuję.
Albo 4, 6, czyli też
Warszawa. Co jedzie? Co to puszczał? Chyba straż pożarna. Zobacz. Straż pożarna.
A gdzie jest ten zielony?
Za to może mieć inne rzeczy niż dzisiejsze pojazdy.
Misiu gadał tam coś na tym malowniku. Widziałeś? Coś mówił ten misiu, nie wiem co mówił.
Zobacz.
Sama chęć posiadania.
Potrzebuję.
Dużo dzieje teraz, nie? Tak 3, 4, 3, 4, 3, 4 lata.
Jest tych dotacji, że nawet na różnych poziomach tych kulturalnych się więcej daje, nie?
Ja się zdziwiłem, jak mówię, nam na stowarzyszenie, słuchajcie, po tygodniu założenia stowarzyszenia starostwo 1000 zł dało, no to...
Twój nie ma opływu, ale i tak ładnie.
Upiększenie trzeba zrobić.
Też nie ma.
Pięknie?
Dobra w ogóle jest?
No.
Wojtek! Jak coś?
To jest dopiero.
Kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiem. A w słuchawce radiotaxi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedzie.
Jedno życie raz niegdyś sam nie jesteś.
Któż zastąpi cię na chwilę, solidarnie da ci.
U nas jest aktor Marian Koniuszko, czyli Marcel Szytelhelm w swojej osobie. Grał w serialu Zmiennicy i za chwileczkę do was wyjedzie, więc prosimy, rozejdźcie się. Marian nie jeździł 30 lat tym żukiem.
Rzecz nazwawszy po imieniu, wszystko swój posiada cennik. Nie podołasz zamówieniu, to załatwi je twój zmiennik. Prawidłowy luz ma człowiek, choć doń części brak zamiennych. Twoje koło zapasowe to kochany, wierny zmiennik. Te zakręty skrzyżowania dobrze znamy.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie chciałem wszystkich pozdrowić. Jest mi bardzo, bardzo przyjemnie i nie wiem, jaki ma wpływ kolega Marcin, że jednak dzisiaj się tutaj zameldowałem i jestem z wami. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło i serdecznie was pozdrawiam. I rzeczywiście, słuchajcie, to jest ten żuk, którym ja jeździłem. No prawie ten.
Kolor podobny?
Ale kolor, no kolor jest taki sam oczywiście. Jeżeli chodzi o fotele, tak samo. Tak samo brzydko pachnie, jak pachniało. Ja się zastanawiałem zawsze, czy to moja wina. Ale to jednak tak żuki mają.
Dobrze, to co, może pójdziemy, porobimy sobie zdjęcie.
Dobrze, proszę Państwa, ja później porozmawiamy sobie,
Tak, o godzinie 13 będzie wywiad na temat serialu Zmiennicy, czyli będziecie Państwo też mogli zadać swoje pytania nurtujące na temat tego serialu i innych produkcji Stanisława Barei, w których Marcel grał, więc to będzie o godzinie 13.
znaczy, może bardziej o przyjaźni właśnie, jak to się w ogóle stało i w ogóle o reżyserze, bo to jest, mi się wydaje, taka opowieść niezwykła.
Teraz...
To był niezwykły człowiek, niezwykły reżyser. No i teraz, bo Fiatów trochę jest, ale jeżeli chodzi o Żuka, no to wy macie. Bardzo pięknie. Jak będzie taka możliwość, to oczywiście fotki będzie można sobie zrobić. Dobrze, dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Później będzie dłuższa rozmowa i rozumiem, że klimat Barei, zmienników nam będzie towarzyszył cały czas. Dziękuję bardzo.
Niejasne coś.
Co w każdym tkwi. Z lat, gdy słowo przyjaźń miałem jak najgłupsza rzecz, zginęło mi gdzieś tamto moje ja w jeden zwykły dzień. Póki o tym wiem, póki wiedzieć chcę, niech ci przyjrzę się, czy dobrze cię znam.
17.
Póki o tym wiem, póki
Gdzie to będzie?
Będzie.
wiedzieć chcę, niech ci przyjrzę się, czy dobrze cię znam.
Już Bareja zobacz.
Czekaj, gdzie będzie lepiej?
Póki o tym wiem, póki wiedzieć chcę, niech ci przyjrzę się, czy dobrze cię znam. Póki o tym wiem.
Jak na imię? Alicja. Też ogląda? Alicja ogląda?
Oglądałem, tak.
Czekaj, mam.
Pan jest w cieniu twarzą i słabo widać.
No to, a teraz?
Musi pan...
Proszę, bardziej dekoltem do mnie, to będę miał...
O! Mówiłam, Gosia!
To nie będzie cienia.
To jeszcze tylko na strzelnicę kiedyś przyjść i naprawdę strzelać.
Ale gdzie?
Zależy. W których miejscach się pojawiamy.
Toaleta nawet stoi. Prania.
W telewizji Bydgoszcz będziemy.
Holokopta, zobacz. To było coś na zasadzie Coca-Coli, tylko to było polskie.
Nie pamiętam tego. Pamiętam takie coś?
Nie, taki kieliszków.
To pamiętam.
A to jest, wiesz co to jest w ogóle? To jest syfon. Tu się wkładało taki nabój z gazem.
Chodźcie, tak, jest pierwszy 05. Dzisiaj my też 05.
Znowu jesteście w kadrze.
Dobra.
W ławce. W koziej ławce. Tak. Dawaj.
Paweł.
A tam za to był nowoczesny budynek.